Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Zwracam się dziś do Was jako żołnierz i jako szef rządu polskiego. Zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
trzynastego grudnia roku pamiętnego wylęgła się WRON-a z jaja czerwonego. Rozpostarła skrzydła od Gdańska po Kraków, wtrąciła za kraty najlepszych Polaków. Rozpostarła skrzydła i klepie slogany, aż otworzył oczy naród oszukany. Prawdziwi Polacy w więzieniach siedzieli, bo się o swój honor wreszcie upomnieli, że strzelać nie będzie, WRON-a obiecała. Tymczasem na Śląsku znów się krew polała. Rodacy Polacy, nie dajcie się męczyć, trzeba wreszcie WRON-ie podły łeb ukręcić. Śpiewa cała Polska, śpiewa naród cały, aż się z dupy WRON-ie pióra posypały. Jak wiecie rodacy, prawda nie upadła, bo czerwoną WRON-ę Solidarność zjadła.